Hej, hej, witam was we vlogu. Ponownie taki bez mojej twarzy, taki trochę radiowy bardziej film. Jestem mega przeziębiony, także jeszcze wolę swoich załzawionych oczu nie pokazywać przed kamerą. Mam nadzieję, że to już wszystko minie. Zresztą pewnie będę robił sobie teraz krótkie przerwy, żeby pokasłać, ale to nie jest istotne w tej chwili. Jakieś obrazki oczywiście będą się nam tutaj przewijały, natomiast ja chcę troszkę pogadać na temat zmarłych aktorów i ich przywracania do życia w filmie, ponieważ od wczoraj tak naprawdę się nad tym zastanawiam i oczywiście tutaj kwestia wystąpienia bądź niewystąpienia Carrie Fisher, czyli księżniczki Lei, w epizodzie 9 Gwiezdnych Wojen jest tylko jakimś tam wierzchołkiem góry lodowej. Natomiast, no właśnie, co tutaj zrobić z tymi aktorami, którzy odchodzą w trakcie występowania w filmie? Zresztą do takiego zastanawiania się nakłoniła mnie wypowiedź bodajże Johna Knolla, czyli szefa efektów specjalnych i współscenarzysty Łotra pierwszego, Łotra 1, który mówił, że jakby stworzenie cyfrowego Tarkina to jest, no oni mieli z tym dosyć duży etyczny problem, prawda? Zresztą tutaj się wypowiedziała rodzina Petera Cushinga, czy nie mają nic przeciwko temu, żeby właśnie w ten cyfrowy sposób ożywić postać Tarkina. Ale to im bardziej się nad tym zastanawiam, tym bardziej zastępowanie poszczególnych aktorów, którzy nie żyją bądź nie mogą wystąpić, bądź ich odmładzanie, to nie jest kwestia w kinie jakby tak bardzo nowa. Ona oczywiście rodzi teraz sporo pytań w momencie, kiedy już widzimy, że ta technika cyfrowa już prawie, prawie pozwala nam stworzyć takich bohaterów, którzy są nie do odróżnienia od oryginału. Jeśli ja dobrze pamiętam, był któryś tam z filmów bodajże Różowa Pantera, ale oczywiście nie mówię tutaj o tej kreskówce, tylko o tych fabularnych filmach, gdzie przywrócono do życia aktora w ten sposób, że najpierw wykorzystano jego wycięte sceny z poprzedniego filmu z serii Różowa Pantera, gdzie on tam chyba uległ jakiemuś wypadkowi, ja to słabo pamiętam, a potem przez resztę filmu ten bohater niby, że po wypadku był cały z twarzą owiniętą w bandaże. No i w ten sposób przywrócono nieżyjącego bohatera. Inny przykład to są na przykład Szybcy i Wściekli 7 bodajże, w którym to aktor Paul Walker zmarł, znaczy zginął w tragicznym wypadku w zasadzie w połowie kręcenia filmu, no i tam oczywiście, żeby dokończyć zdjęcia, wykorzystano jakby ciało jego brata, nie, wykorzystano ciało jego brata, to bardzo źle brzmi. W każdym razie jego brat Paula Walkera wystąpił w filmie, no i cyfrowo jakby podmieniono mu twarz. Wygląda to czasem lepiej, czasem gorzej, niemniej no, przywrócono do życia aktora, który nie zdążył w swojej pracy nad filmem. Oczywiście rzuca się tutaj na myśl Terminator, bodajże ostatni, tak? On miał tytuł chyba Genesis, gdzie na chwilę pojawia się cyfrowo wytworzony, zresztą notabene z tego co pamiętam też przez Industrial Light and Magic, cyfrowo wytworzony Terminator jako młody Arnold Schwarzenegger. No tutaj oczywiście problemu nie ma, no bo Arnold Schwarzenegger żyje, zresztą też stary Schwarzenegger, znaczy ten obecny, występował w tym filmie, w związku z tym zapewne wyraził swoją zgodę, żeby cyfrowo stworzyć jego młodą wersję, tak, tego Terminatora, którego pamiętamy z lat 80., bodajże, gdzie na ciało było jakiegoś tam kulturysty, natomiast twarz była wygenerowana komputerowo. I to jest tak, że jakby cały czas kino dąży do tego, żeby nas oszukiwać. Oczywiście nie mówię tutaj oszukiwać w kwestii, w takim negatywnym znaczeniu tego słowa, natomiast kino dąży do tego, żeby nas oszukiwać. No, nie od dziś przecież wiadomo, że filmy muszą tworzyć jakąś tam rzeczywistość. I to, że się podmienia aktora, to, że są, nie wiem, niektóre nieprawdopodobne wręcz rzeczy wyczyniane przez dublerów, także oczywiście wszyscy myślą, że to ten właśnie aktor to zrobił. To jest na porządku dziennym i to uważamy za coś absolutnie normalnego. To, że się poprawia czyjeś twarze, czy wykorzystuje, jakby, czy się montuje, że tak powiem, bohatera z kilku elementów. Nie wiem, jak to powiedzieć, żeby to dobrze zabrzmiało. Montuje się bohatera z kilku elementów, tak? Na przykład przecież w Ataku Klonów scena, w której Obi-Wan Kenobi obejmuje Dextera, no to też jest zrobiona w zasadzie w 100% komputerowo i na model komputerowy jest doklejona twarz aktora Ewana McGregora, prawda? Czyli też mamy do czynienia z jakimś takim cyfrowym przeszczepem twarzy.
Bo w ogóle musicie wiedzieć, że jest straszny problem z tworzeniem cyfrowych twarzy. Zazwyczaj nawet jeśli mamy super ekstra mocny komputer i tak dalej i gramy w jakąś grę, to doskonale widzimy nieprawdziwość aktorów czy postaci, które są na przerywnikach filmowych renderowanych w grach. Człowiek przez dziesięciolecia wręcz swojej ewolucji jest przystosowany do tego, żeby rozpoznawać twarz, tak? Emocje, jakie się rysują na twarzy, w ogóle cała nasza twarz to jest, no nie skłamię, jeśli powiem, że to jest 75% chyba naszego przekazu takiego pozawerbalnego. Nasze mózgi doskonale rozpoznają twarz, tak? Systemy komputerowe się oczywiście tego dopiero uczą, więc jakiekolwiek zaburzenie, nie wiem, w mimice, jakiekolwiek zaburzenie w oświetleniu, w cieniach na twarzy już sprawia, że ta cyfrowa twarz widzimy, że jest sztuczna. Rozwój techniki motion capture pozwala na tworzenie coraz lepszych twarzy cyfrowych, prawda? No i oczywiście po tym, co widzieliśmy w Rogue One, pojawia się pytanie, czy no nie okaże się na przykład, że za 15 lat, że za 20 lat pojawi się na przykład, nie wiem, remake Nowej Nadziei, w którym wystąpią młody Mark Hamill, młody Harrison Ford i młoda Carrie Fisher. Tak? Czyli postacie będą stworzone komputerowo. Do tego, żeby tworzyć postacie komputerowo, kino się coraz bardziej przyzwyczaja, coraz bardziej rozkręca. Stworzony Jar Jar, ja wiem, że nie lubicie pewnie Jar Jara, ale stworzony Jar Jar w 99 roku był pierwszą postacią drugoplanową stworzoną cyfrowo, która miała aż tyle czasu ekranowego, tak? Był na ekranie przez tyle ujęć. I to był pobity rekord przez Industrial Light and Magic. W Rogue One widzieliśmy dwie cyfrowe twarze. Twarz wielkiego Moffa Tarkina. Oczywiście tutaj możemy się teraz zastanawiać, czy ona była dobra, czy ona była zła. Mnie się podobała. Niektórzy w swoich recenzjach wskazują na to, że no, wyglądała jak jakiś animatik z gry komputerowej. Ja nie zauważyłem. No i oczywiście w Rogue One mamy do czynienia z cyfrową Leją pod sam koniec. W Tarkina wcielił się Guy Henry, który zresztą tutaj gdzieś pewnie wkleję jego zdjęcie. On, jak zauważycie, jest nawet dosyć podobny do Petera Cushinga, czyli oryginalnego Tarkina. No i oczywiście Leia, którą grała Ingvild Deila, trudne imię do wypowiedzenia, gdzie z kolei jakby wykorzystano prawie wszystko, ruch rąk, ruch, głos, natomiast nałożono cyfrową twarz Carrie Fisher. W momencie, kiedy Rogue One miał swoją premierę, Carrie Fisher jeszcze żyła. No więc należy przypuszczać, że no wyraziła zgodę na to, że jej twarz zostanie wykorzystana w tym filmie. Być może nawet dostała za to jakąś garzę. Aczkolwiek tutaj oczywiście nigdy tego się nie dowiemy. Sama Carrie Fisher żartowała z tego, że George Lucas posiada wszelkie prawa do jej twarzy i że nawet jak spojrzy w lustro, to musi wysyłać parę dolarów George'owi. Natomiast oczywiście możemy się teraz zastanawiać, czy oni będą zmieniali, oni, mam na myśli tutaj scenarzyści, czy będą zmieniali scenariusz epizodu 9, no bo epizod 8 jest już nakręcony i Carrie Fisher w nim występuje. Czy będą zmieniali scenariusz epizodu 9, żeby tam nie pokazać Lei, czy odtworzą ją cyfrowo. No bo tak jak wspomniałem na początku, taki trochę chaos się tutaj wkradł, ale mam nadzieję, że jakoś to z sensem opowiadam. Natomiast chodzi o to, że pojawiają się nam pytania etyczne, to znaczy co wolno, a co nie wolno. Czy wolno przywrócić aktora do życia? Na przykład, śmieszna sprawa, przeglądałem sobie przed chwilą dosłownie Wikipedię, trafiłem tam na hasło o Alecu Guinnessie. Alec Guinness, czyli niezapomniany ten stary Obi-Wan Kenobi z klasycznej trylogii. No i on ma tam swoją filmografię wypisaną w ten sposób, że tam w 1994 roku wystąpił w jakimś filmie, a w 2015 roku jego głos w Przebudzeniu Mocy. Tak? Aktor zmarł w roku 2000 bodajże, jeśli ja dobrze pamiętam. Tak, 2000. Czyli no super, ma zapis w filmografii 15 lat po swojej śmierci. Oczywiście możemy tutaj narzekać, no to było wykorzystane nagranie jakieś stare, tak, możemy się tutaj śmiać z rzetelności bądź nierzetelności Wikipedii, no ale to nie o to chodzi. Jakby zauważcie całą śmieszność sytuacji, tak, czyli aktor ma zapis w swojej filmografii 15 lat po swojej śmierci. Zresztą podobnie jest na przykład również z Łotrem 1. Łotr 1 wprowadza nam jeszcze dwóch aktorów, takich powiedzmy, którzy na żywo nie zagrali w filmie. Już mówię, o co chodzi. Chodzi o Drave'a Henley'ego, Drave Henley, czyli niezapomniany Red Leader, który pojawił się w Nowej Nadziei i część ujęć z Nowej Nadziei została wykorzystana w Łotrze 1. I jest Angus MacInnes, czyli Gold Leader z Nowej Nadziei. I teraz, o ile w przypadku Angusa MacInnesa nie ma problemu, ponieważ z tego co wiem, aktor żyje, no to Drave Henley, czyli dowódca Czerwonych, zmarł w lutym 2016 roku, czyli całkiem niedawno. No i pytanie, czy znowu jego rodzina wyraziła zgodę na wykorzystanie tych ujęć, bo to, wiecie, niby jest kłopot, ponieważ, znaczy niby to nie jest kłopot, bo oni wykorzystali fragment filmu, w którym on wystąpił, filmu, w którym wystąpił 40 lat temu. No ale z drugiej strony znowu pojawia nam się znak zapytania, bo facet ma wpis w filmografii, że jakby wystąpił w jakimś filmie po swojej śmierci. I to wygląda co najmniej głupio. Oczywiście John Knoll, wypowiadając się na temat ożywiania Tarkina, powiedział, że to jakby są duże kłopoty, to jest jeszcze bardzo trudny proces, to stworzenie cyfrowej twarzy, no ale oczywiście ten proces będzie coraz łatwiejszy. Pytanie jest tutaj etyczne, czy powinno się tak robić, no bo jakby można sobie, tak jak już wspomniałem, można sobie wyobrazić Indiana Jonesa, nie wiem, 5 z młodym Harrisonem Fordem na przykład. Dlaczego by nie? Ja nie wiem, jaka jest odpowiedź na to pytanie, jaka powinna być odpowiedź na to pytanie, bo tutaj wchodzimy, jakby zahaczamy o bardzo wiele problemów, tak? Bo pytanie, czy to jest etyczne, czy nie, jest pytaniem bardzo, bardzo ogólnym. Natomiast pytanie, które należy zadać, to jest, kto ma prawa do twarzy danego aktora, tak? Ponieważ no, są prawa majątkowe, no nie oszukujmy się, tak? Kto ma prawa do jego twarzy, kto ma prawa do jego głosu oczywiście też, no bo trzeba by znaleźć aktora, który ma podobny sposób mówienia, bo jeszcze póki co, o ile twarz można zrobić cyfrowo, no to głos jeszcze nie bardzo, o dziwo. Mówię o dziwo, bo wydaje się to, znaczy dla mnie wydaje się to dziwne, tak, że jeszcze maszyny nie potrafią naśladować naszego sposobu mówienia, naszego, nie wiem, tembru głosu, akcentu, a już jakby są w stanie naśladować naszą twarz. Do kogo należą prawa majątkowe do twarzy czyjejś, czy na przykład moja rodzina po mojej śmierci może dysponować moją twarzą? To jest też jakby podstawowe pytanie, tak? Być może trzeba będzie oczywiście, aktorzy powinni inaczej konstruować swoje testamenty. Kto ma prawo dysponować moim wizerunkiem, moją twarzą, że na przykład, nie wiem, jedno moje dziecko ma prawo dysponować moim wizerunkiem, jak byłem w wieku od, nie wiem, 30 do 80, a moje drugie dziecko ma prawo dysponować moim wizerunkiem, jak byłem od 1 do 3, do 29, prawda? Dochodzimy tutaj do całej masy, naprawdę do całej masy absurdów, z którymi ja nie wiem, czy jesteśmy skłonni i gotowi się zmierzyć, prawda? Bo dochodzimy do naprawdę jakichś mega porąbanych rzeczy. No i teraz pojawia się pytanie, czy chciałbym, żeby w epizodzie 9, w tym epizodzie, który będzie kończył trzecią trylogię Gwiezdnych Wojen, żeby się pojawiła na przykład cyfrowa Leia. Z jednej strony bym chciał, żeby się pojawiła cyfrowa Leia, no bo Wiecie, fan wewnątrz mnie no miał łzy w oczach, kiedy zobaczył młodą Leję w Łotrze 1. Natomiast no, z drugiej strony zastanawiam się, czy tak powinno być. No bo właśnie, pojawia się pytanie, kto może decydować o tym, czy wizerunek danej postaci może być wykorzystany po jej śmierci. Tak? Czy to są dzieci, czy to jest, nie wiem, testament, czy to jest prawnik w jakiejś bezdusznej korporacji, która kupiła, prawda, czy która posiada prawa do wykorzystania wizerunku. Kto ma decydować o tym, że wizerunek może się pojawić po śmierci? Więc jakby z takiej czysto ludzkiej strony chyba bym nie chciał, żeby ożywiali aktorów, tak? Bo to ja wiem, że być może film na tym ucierpi, ja wiem, że cyfrowo stworzony Tarkin w Rogue One, cyfrowo stworzona Leia w Rogue One na pewno sprawiły, że ten film jeszcze bardziej wcisnął w fotel fanów. Natomiast no nie wiem, czy to jest na pewno rewelacyjne rozwiązanie. I z tym was zostawiam. Trzymajcie się, niech moc będzie z wami. Pamiętajcie o łapce w górę, pamiętajcie o komentarzach, pamiętajcie o subskrypcjach oczywiście też. Pa, pa.